Witam Was ponownie. Tym razem będziemy się bawić i grać na instrumentach do naszej piosenki o łące. Zobaczcie, co tutaj mam. Takie dwie chustki, które nam się przydadzą do pokazywania, bo będziemy najpierw tak machać, zobaczcie, jak góra-dół przed sobą, a na samym końcu będziemy tak machać na boki, jak będzie rytm walczyka. Jesteście gotowi? No to trzymamy chustkę w jednej rączce, trzymamy w drugiej i będziemy tak jak żołnierze tak maszerują, to będziemy tak machać przed sobą tymi chustkami. Zaczynamy. Kiedy świeci słoneczko, to na łące nad rzeczką świerszcze stroją skrzypeczki do wiosennej poleczki, dylu, dylu. Już grają grube bąki, śpiewają, myszki tańczą, poleczkę sapią przy tym troszeczkę. I uwaga, a trzy małe biedronki nie chcą tańczyć tej polki i czekają na walca, aby tańczyć na palcach. Spróbujecie jeszcze raz ze mną. Uwaga, to teraz zmieniamy, tak jak na początku. Gotowi? Kiedy świeci, uwaga, stop, teraz jest tak. Słoneczko, to na łące, stop. Nad rzeczką świerszcze stroją skrzypeczki do wiosennej poleczki, dylu, dylu. Już grają grube bąki, śpiewają, myszki tańczą, poleczkę sapią przy tym troszeczkę. I uwaga, a trzy małe biedronki nie chcą tańczyć tej polki i czekają na walca, aby tańczyć na palcach. Super, dobrze. Ale teraz nasze chustki odłożymy na bok i pokażę Wam jeszcze, jak można do naszej piosenki zagrać na instrumentach. Zobaczcie, jaki tutaj mam instrument.
Wiecie, co to jest? To jest tarka. Będziemy za chwilę grać na tarce, a jeśli nie macie, to zaraz Wam coś pokażę, na czym jeszcze możemy zagrać. Zobaczcie, najpierw kiedy świeci słoneczko, to na łące nad rzeczką świerszcze stroją skrzypeczki do wiosennej poleczki. Dylu, dylu, już grają grube bąki, śpiewają myszki, tańczą, poleczkę sapią przy tym troszeczkę. I teraz zmieniamy, teraz będziemy tak na boki. A trzy małe biedronki nie chcą tańczyć tej polki i czekają na walca, aby tańczyć na walcach. Słuchajcie, jeśli nie macie takiego instrumentu, to możecie wziąć nawet garnek i taką drewnianą łyżkę. I na początku będziemy tak stukać w ten garnek. A jak na końcu na tarce graliśmy tak na boki, to my będziemy tutaj w tym garnku mieszać. Spróbujecie razem ze mną? To idźcie szybciutko po garnek i po łyżkę. I za chwilę ruszamy. Uwaga, tylko pamiętajcie, jak stukamy, to tam jest w środku taka przerwa. Kiedy świeci i stop. Słoneczko i dopiero później, dobra? Zaczynamy. 3, 4. Kiedy świeci słoneczko, to na łące nad rzeczką świerszcze stroją skrzypeczki do wiosennej poleczki. Dylu, dylu, już grają grube bąki, śpiewają myszki, tańczą, poleczkę sapią przy tym troszeczkę. I uwaga, obracamy garnek i mieszamy. A trzy małe biedronki nie chcą tańczyć tej polki i czekają na walca, aby tańczyć na palcach. Aż mi się zamieszało w głowie od tego mieszania łyżką. Spróbujemy jeszcze raz. Uwaga! No mam nadzieję, że wszyscy jesteście gotowi. Macie już swój garnek, ale spróbujcie ze mną troszkę zaśpiewać, dobra? Zaśpiewajcie ze mną. Gotowi? Kiedy świeci słoneczko, to na łące Nad rzeczką świerszcze stoją, skrzypeczki do wiosennej poleczki, dylu, dylu. Już grają grube bąki, śpiewają myszki, tańczą poleczkę. I co dalej? Sapią przy tym troszeczkę i uwaga, mieszamy. A trzy małe biedronki nie chcą tańczyć tej polki i czekają na walca, aby tańczyć na palcach. Super, mam nadzieję, że graliście razem ze mną. Dziękuję Wam za dzisiaj. Pa, pa, do zobaczenia.